In audio. In audio.
Siemano, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Księga Dżungli. Właśnie przychodzi nowa seria, o którą tak bardzo mnie prosiliście, a mianowicie zajmujemy się wilkami. Populacja wilków w ostatnim czasie jest naprawdę duża, jak chodzi o Polskę, ale największa oczywiście jest w Bieszczadach i dlatego jestem właśnie tutaj. W tej serii opowiemy sobie troszeczkę, e, na czym polega tropienie, na czym polega fotografia przyrody w takich tematach jak na przykład wilki. Nie jest to łatwe, a nawet śmiało można powiedzieć, że jest to bardzo hardkorowy temat. Wilki są nieprawdopodobnie przystos... Damn. Wilki są nieprawdopodobnie przystosowane do życia na takim terenie. Można by powiedzieć, że wilki jest bardzo ciężko spotkać, natomiast powiem, że wilka jest bardzo ciężko spotkać. To zaraz ktoś napisze cwany w komentarzu, że ciężko spotkać, a mi pod chatą latają. Tak, są chaty, pod którymi latają wilki, ale ogólnie so, jest to temat, który jest ciężki do uchwycenia, dlatego że wilki się przemieszczają. Ich obszary występowania są przeogromne i to, że trafiło się komuś e, przez jakiś okres, że wilki były widywane, to ich zaraz tam nie będzie. Ale więcej o tym właśnie w tej serii i opowiemy sobie o wilkach wszystko od A do Z. Zaczynam temat troszkę z dupy, ponieważ jest w tym momencie godzina około ósma trzydzieści. W Bieszczadach ogólnie jestem od godziny drugiej, e, ale w tym miejscu, na tej polanie, a dokładnie tutaj, z tej ambonki kampiłem wilki od godziny piątej. I teraz cofamy się do godziny piątej i zobaczcie, jak to wszystko wyglądało.
In audio.
Musimy być bardzo cicho, ale Jedna rzecz mnie zastanawia. To jest teren, gdzie jest bardzo dużo niedźwiedzi i wilków. Niedźwiedzie też bardzo często są tutaj widywane. I jakby co, ta drabina nie uchroni mnie przed niedźwiedziem. Więc po prostu po cichu liczę, że nie będzie chciał się tu pchać, bo naprawdę będzie nam tu we dwóch bardzo ciasno. Wschód słońca. Tam w krzakach chodzi coś dużego. Albo będzie to niedźwiedź, albo będzie to jakiś jeleń. Słychać łamane gałęzie, ale łatwo odróżnić, czy jest to coś niewielkiego, czy jest to coś potężnego i zdecydowanie jest to coś dużego. Słychać, jak się przedziera przez gałęzie, aż łamie wszystko. Mam cichą nadzieję, że będzie to niedźwiedź.
In audio. In audio. In audio. In audio.
Mordy, wpadłem na jeden pomysł. Patrzcie. Widzicie? Tutaj sarenki. Spróbujemy podlecieć do nich dronem. Zobaczymy, jak zareagują.
In audio. In audio. In audio.
Wiewiórki Już się rozpogodziło. Robi się coraz piękniej. Popatrzcie sobie. Dźwięki słychać. Co? Bliet. Dźwięki słychać gdzieś tam z lasu. Natomiast co mnie niepokoi, przez jakiś czas było słychać bardzo wyraźnie kruki. Jeżeli gdzieś tam, gdzie są kruki, tam jest padlina, a tam, gdzie jest padlina, tam są drapieżniki. Jeżeli gdzieś tutaj leży jakaś padlina, czy jakiś, czy jakaś łania, czy byczek trochę rozpepłany, no to on ściągnie na siebie wszystkie drapieżniki, jakie mamy tutaj w lasach okolicznych, więc no cóż, istnieje też szansa, że wilki będą po prostu tędy przechodzić i właśnie na to liczę. Ale naprawdę jest przepięknie. Wilki to bardzo specyficzne zwierzęta. Radzą sobie wyśmienicie zarówno w stadzie, czyli tak zwana wataha, jak i pojedynczo. Są osobniki, które bujają się same. Są to zwykle osobniki, które naprawdę są silne lub mają dobre patenty na życie, czyli na przykład e, samotne wilki często widywane są na przykład blisko domostw, bo niestety trzeba sobie jasno powiedzieć, niektórzy, szczególnie w Bieszczadach, mają ogromny problem z wilkami. Mianowicie taki, że zjadają im psy, czy nawet ostatnio taki dość głośny temat dla wtajemniczonych, ludzie w okolicy swojego domu, nawet widziałem zdjęcie centralnie pod drzwiami wejściowymi, wielkie truchło e, zwierzaka. To była bodajże łania, jeśli dobrze pamiętam, ale taka naprawdę duża. No i oczywiście cała rozpaćkana, rozbebłana. Nawet jakbym znalazł to zdjęcie, nie mógłbym go tutaj wrzucić, bo zaraz by mi zdjęli ten filmik. W każdym razie e, ludzie borykają się z tymi problemami. Wiem, że ja na przykład jestem miłośnikiem zwierząt, jak wiecie, ale jestem też realistą i w tym odcinku chcę wam właśnie powiedzieć co nieco, jak wyglądają realia. Wilki są przepiękne, wilki są bardzo inteligentne, ich strategie ataku, ich hierarchia w watachach, to jest coś niesamowitego. Naprawdę coś, o czym można gadać i gadać, pisać książki, czytać książki, ale autentycznie ludzie mają problemy. Wilki zjadają im i zwierzęta w gospodarstwach typu owce, kozy i tak dalej. No i psy.
Jak to wygląda? Czy jak ja idę sobie tutaj sam, czy jestem narażony na to, że wataha wilków będzie chciała mnie zaatakować? Prawdopodobieństwo jest, ale warto powiedzieć, że jest bardzo niewielkie. Nie jestem dla nich pożywieniem, one o tym wiedzą. No i ja też o tym wiem. Wiadomo, bywają sytuacje, nawet nie tak dawno była sytuacja, gdzie mężczyzna został zaatakowany przez wilka. Zdarzają się takie sytuacje, natomiast jest to ogromna rzadkość. Wilki, tak samo jak niedźwiedzie, są to zwierzęta płochliwe i one nie wchodzą w kontakt z, z człowiekiem. Więc yy, nie jest tak, jak się może ludziom wydaje, bo wielu się tak na pewno wydaje, że nie można pójść do lasu, bo w tym lesie są wilki. Mordo, w tym momencie wilki są w całej Polsce, są wszędzie. Więc yy, tak naprawdę obszar, na którym na pewno nie natkniesz się na wilka, myślę, że ciężko taki w ogóle pokazać palcem, gdzie na pewno nie ma wilków, bo w każdym województwie są wilki. A że mają ogromny obszar występowania i dodatkowo przemieszczają się, sprawia to, że na wilka natknąć się można wszędzie. Adi, no ale poczekaj. Skoro na wilka można natknąć się wszędzie, to dlaczego ja nigdy w życiu nie widziałam łem yy, wilka? Otóż dlatego, że wilk nie chce spotkać was. Kurde, jaka ładna pańczynka i tu druga. Nie ma jak przejść. Co jeszcze w- mogę wam powiedzieć ciekawego o tym miejscu? Czego się bardziej obawiam? Dostałem informację od osoby, która poleciła mi to miejsce, że dokładnie na tych terenach, poza tym, że są wilki, są niedźwiedzie, bardzo dużo niedźwiedzi, ale nie to mnie martwi. Dostałem informację, że tutaj akurat grasuje pojebany niedźwiedź. Dosłownie, to było to słowo. A niedźwiedź, tak zwany pojeb, to właśnie chodzi o takiego niedźwiadka, który jest awanturnikiem, nie jest płochliwy. A propos zwierząt, które nie są płochliwe, a są dzikie, bo to właśnie bardzo dotyczy wilków. Normalnie dzikie wilki powinny bać się człowieka. Problem jest w tym, że wilki przestają bać się człowieka. I wtedy wilki mogą być niebezpieczne. Jeżeli wilki zaczynają wkraczać między ludzkie domostwa, na wsie i tak dalej, i naprawdę podchodzą blisko, a tutaj wilki podchodzą naprawdę blisko, to to są niebezpieczne wilki. To są wilki, które nie boją się człowieka, Co od razu nasuwa na myśl, że mogą zaatakować. Nie myślcie sobie, mordeczki, że na dzisiaj to jest koniec poszukiwań, bo oczywiście nie. Zostaję w Bieszczadach cały dzień po to, żeby pokazać i powiedzieć Wam jak najwięcej. Powiemy sobie też, co robić, jak odstraszać tak zwanych nieproszonych gości. Dla niektórych nieproszonych, dla niektórych proszonych. Zwierzęta dzikie mają to do siebie, że powinny być płochliwe. I raczej są. Wiadomo, że są wyjątki, ale zarówno wilki, jak i niedźwiedzie na ogół będą uciekać. Jeśli natkniesz się na niedźwiedzia bądź wilka, prawdopodobnie taki zwierzak powinien się spłoszyć. Co zrobić, żeby się spłoszył? Po prostu nie iść w ciszy. Brzmi banalnie, ale naprawdę to jest ten złoty środek. Jeżeli chcesz iść szlakiem, nie chodzi o to, żeby hałasować, bo broń Boże nie o to chodzi, nie wolno hałasować w górach, na szlakach, w parkach i tak dalej, ale tak jak teraz właśnie. Idę, nagrywam wam, wydaję z siebie dźwięki, one mnie słyszą, nie prowokuję ich, tylko właśnie raczej zaznaczam, że idę. I naprawdę, żeby teraz któryś z nich chciał wejść mi w drogę, to musiałby być pojebany. Ciekawe właśnie, bo tamten podobno taki jest. Jak uda się nagrać wilki watachą, to wtedy powiem wam troszkę więcej o tej hierarchii, bo każdy wilk, który ma swoją watachę, ma swoją funkcję w niej. Większość osób, które nie znają się na zwierzętach, wiedzą jedynie, że jest coś takiego jak samiec alfa. Jak najbardziej każda wataha ma swojego samca alfa. Który to jest samiec alfa i dlaczego akurat on i tak dalej. No to właśnie to wszystko chcę wam opowiedzieć. Wilki są tematem nieprawdopodobnie ciekawym i naprawdę znam nawet fotografów przyrodniczych, którzy widzieli zaledwie kilka razy wilka. To zależy oczywiście od tego, gdzie mieszkasz, gdzie jeździsz, co fotografujesz i tak dalej. Natomiast nie jest to temat należący do łatwych. Po prostu jeszcze szczególnie ładne ujęcie wilka to naprawdę jest już coś. Dobra, żarty żartami, ale nie mam pojęcia, którędy mam tędy przejść. Myślałem, że będzie to jakieś bardziej wyraziste. Na mapie widziałem, że tak jakby mam iść tam, ale średnia jest możliwość. A do tego powiem wam, że ciągle stamtąd słyszę jakieś dźwięki i to mi się nie podoba. W takiej gęstwinie naprawdę może być niebezpiecznie, szczególnie w takim miejscu jak to, gdzie widywane są tutaj i bardzo często niedźwiedzie, i wilki, i wszystko.
Wilki czym się żywią, to nie jest chyba żadna tajemnica i dla nikogo nie będzie to niespodzianka. Oczywiście są mięsożerne, ale co może być dla wielu ciekawostką, również i padlinożerne. W takim sensie, że są w stanie zjeść i to, co upolują, i to, co po prostu leży. Ogólnie zwierzęta bardzo często jedzą to, co po prostu sobie leży. Popatrzcie, co tu się dzieje w ogóle. Ja pie... Idziemy, bo nie ma lepszego rozwiązania. No, tak powiem wam, misio by się tutaj skitrał lekko. Dlatego, aby czuć się bardziej safe, aby czuć się bezpieczniej, a do tego, żebym po prostu yy, mógł się czuć bezpiecznie, będę szedł i do was mówił. Od bardzo dawna planowałem dla was nagrać odcinek z wilkami, jak wiecie zresztą, i stwierdziłem, że na pewno jest to temat po pierwsze bardzo obszerny, po drugie bardzo ciekawy. Jest błotko. Zerknę na szybko, czy są jakieś ślady. Nic tu nie widzę. Widzę, ale to jest jakiś dzik albo coś w ten deseń. Tropienie jest bardzo trudne. Jest okrutnie trudne, a do tego tropienie zwierząt, które wytropią cię z odległości sto razy większej niż ty je, prawie mija się z celem. Ale jako ciekawostkę mogę wam powiedzieć, tak jak ja na przykład chcę fotografować, nagrywać i tak dalej, potrzebuję odległości całkiem niewielkiej. W Stanach na przykład ludzie, którzy polują na wilki, wyobraźcie sobie, to taka w formie ciekawostki, zmieniają dietę przed polowaniem. Ludzie, którzy polują na wilki z łuku na przykład, czyli na przykład, czyli tak jak mówię, z niewielkich odległości, zmieniają dietę yy, i nie jedzą mięsa jedynie po to, aby wilk nie wyczuł drapieżnika. Czyli żeby się nie spłoszył, żeby można było podejść do niego blisko. Czy to jest faktycznie, czy to naprawdę działa, czy to przerost formy nad treścią, szczerze mówiąc sam nie wiem. Dla mnie jest to trochę przesadne, dlatego że o tym też wielu ludzi nie wie. Nagrałem już odcinek o niedźwiedziach. Udało mi się nagrać pięć niedźwiedzi na jednej łące. Jeżeli tego nie widziałeś, to link masz w opisie. O, naprawdę odcinek przepotężny. Sam się zdziwiłem, że udało się coś takiego potężnego nagrać. Ale wracając, niedźwiedzie i wilki żyją na tych samych terenach. Są ludzie, którzy uważają się za znawców A uważają, że to są zwierzęta, które omijają się wielkim łukiem. Nic bardziej mylnego. To są zwierzęta, które żyją na tych samych terenach. No dobra, ale żyją na tym samym terenie. Nie znaczy, że sobie wchodzą w drogę, ale wchodzą. Nierzadko można spotkać i niedźwiedzie, i wilki przy jednym pokarmie. Najśmieszniejsze jest to, nie wiem, czy uda mi się znaleźć ten filmik, ale widziałem filmiki, gdzie dosłownie misio wciąga sobie jakąś padlinę, jakąś sarenkę, łanie, jolo, jelonka, nieważne. I dosłownie wilki podchodzą do niego i oznajmiają mu, w zasadzie pytają się, centralnie to widać, czy mogą się też poczęstować. I nie atakują się, nie nienawidzą się. Wiadomo, że dzielenie się pokarmem jest czymś dość, nie ukrywajmy, mocnym. I gdzieś tam jakieś zawarknięcia i tak dalej występują, ale naprawdę da się zobaczyć, jak wilk i niedźwiedź jedzą jedną sarenkę. Da się to zobaczyć, więc określenie, iż nie wchodzą sobie w drogę, że się mijają, jest totalnie z dupy. Dobra, drogę wybrałem średnią, ale dotarłem na asfaltówkę. Huh. Ja to jestem, kurwa, Włóczykij. Jest bardzo dużo błędnych przekonań, zarówno o niedźwiedziach, jak i o wilkach, w zasadzie jak o każdym zwierzaku. E, ludzie się dużo wypowiadają na ten temat, mimo że nie mają o tym bladego pojęcia. E, poznałem sporo ludzi z Bieszczad właśnie. Tutaj, nie ukrywajmy, to jest miejsce, gdzie zwierząt dzikich, polskich jest najwięcej. Można tutaj spotkać praktycznie wszystko. Rysie, wilki, niedźwiedzie, poza drapieżnikami mamy tak samo wszystko. Żubry, e, jelenie, z gadów mamy eskulapy, żmije, wszystkie gady, jakie istnieją w Polsce, żyją w Bieszczadach. Bieszczady po prostu to jest miejsce, gdzie ta natura, ta dzikość jest dostrzegalna na każdym praktycznie, e, na każdym kroku. Najlepsze, co może być, jak chodzi o wilki, e, no to znaleźć padlinę, albo upolowaną przez nie, albo po prostu padlinę, która gdzieś tam leży, bo wilki prędzej czy później się nią zainteresują. I tu właśnie, jak chodzi o Polskę, walka o padlinę jest pomiędzy niedźwiedziami i wilkami. Walka tak w cudzysłowie, bo niekoniecznie jest to walka. Te dwa gatunki zwierząt bardzo często dobierają się do tej padliny i właśnie te dwa gatunki zwierząt najczęściej spotkamy przy leżącej padlinie. Jak chodzi o ten obszar, w którym się znajduje, występują tutaj dwie watachy. Jedna liczy sześć osobników, a druga dwanaście lub trzynaście osobników. Dobra mordy, ja odespałem sobie w samochodzie. E, mamy już godzinę taką podwieczorną.
Ale dopóki jest jasno, temperatura już schodzi w dół, trzeba wybrać się w poszukiwaniu jakiejś padliny. To zwiększa najbardziej prawdopodobieństwo na to, że coś przy niej wieczorkiem będzie się kręcić. Bardzo fajnym wyznacznikiem tego, takim nawigatorem poszukiwania takich rzeczy jak na przykład padlina, są, to są kruki. Kruki latają tam, gdzie jest padlina, więc e, tym należy też się sugerować. Tak, no. Mamy tutaj odchody wilka. Nie mogę wam tego pokazać, ale znaleźliśmy. Proszę, taki kawałek wam pokażę. Za tym zakrętem było słychać, jak coś biegnie. Także dziękuję wam bardzo. Mam nadzieję, że podobała wam się taka forma, że utrzyma was troszkę w napięciu i na następnym odcinku na pewno będziecie. Koniecznie daj mi znać w komentarzu. Bardzo chętnie nagrywałbym takie, takie odcinki w seriach. Także dawajcie mi koniecznie znać, zostaw suba na zachętę, dla motywacji. Dziękuję wam bardzo, trzymajcie się, yo!
In audio. In audio.